What you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I
Siemano, Kauzytika, handlujtym, czyli z życia handlarza samochodami używanymi. Mam tu coś bardzo fajnego, kluczyki, które służą do otwierania lawety. Żadna niespodzianka, ale w tej chwili posłużą do otwarcia studia, studia nagraniowego, studio Laweta, czyli kolejna część handlarskiej historii, autentycznych historii z mojego handlarskiego żywota. I tym razem będą to historie dotyczące klientów z piekła rodem w wersji takiej dość mocno odelżonej. Czyli nie będą to tacy najgorsi klienci, ale gdzieś tam w którymś momencie próbowali mocno przyswaniakować, próbowali gdzieś tam mnie wkręcić, czy też nawet oszukać. Także lecimy z tematem. I bęk, siedzę sobie już na miejscu, czyli można zacząć. Słuchajcie, są takie historie, są takie momenty, które nie są tak spektakularne jak ta sytuacja choćby z tym Seatem Ibiza. Czyli ten filmik, który jest tutaj na kanale najbardziej wypustowany, bo on ma chyba na chwilę obecną jakieś dwieście tysięcy wyświetleń. E, nie wiem, jak on się przyjął, bo tam mi się komentarze nie włączyły. Może i dobrze, bo no jednak handlarz, tak? I na pewno mu się należało i szkoda, że ci nóg nie powyrywali, tak jak obiecywali. No ale dobra, niech będzie. I to są takie pomniejsze sytuacje, których może gdzieś tam w przyszłości, przy jakichś takich historiach barowych, czy, czy nie wiem, opowiadaniu potencjalnym przyszłym, chociaż może w moim przypadku nie, wnukom, no, jakimś osobom, e, nie będzie to aż tak spektakularne i ciekawe, ale jednak zasługuje na jakieś takie uwiecznienie. Także przejdźmy do sedna. Sytuacja numer jeden, czyli sytuacja z samochodem, którym był Ford Focus. Ford Focus jeden i pamiętam samochód jak dziś, jakby stał dosłownie tutaj, bo to jest sytuacja tam powiedzmy sprzed trzech czy czterech lat i autko, które wpadło w moje ręce, tak to dziwnie brzmi, e, nie wpadając w moje ręce jednocześnie, bo to było coś takiego, gdzie te koniugacje rodzinne, mam z tym zawsze problem. Czy ja mam sobie wujka, który ma brata, tak? Ten wujek ma brata i brat ma córkę i córka miała Forda. Dobre, i to nam wystarczy. Czyli powiedzmy, że jest to tam osoba znana mi z jakiegoś tam powiedzmy, e, może nie pokrewieństwa, ale gdzieś tam powiązana rodzinnie. I oni tego Forda Focusa w kombiaczku, w takim fajnym, nie wiem, to był taki fioletowaty kolor, taki ciemny granat spadający fiolet, coś takiego w dieselku, e, gdzieś dwutysięczny chyba rok. Oni go mieli dość długo, ta córka. Ona go miała tam ileś lat i po prostu samochód się znudził, stał się niepotrzebny, ona już miała drugi samochód i padło takie hasło, żeby go sprzedać. Także ten właśnie facet, czyli ten brat wujka, przyjechał tutaj. Przyjechał, zadeklarował się, że chcą sprzedać samochód, przyjechał właśnie tym autem. No i generalnie łatwo było się dogadać, bo cena tego samochodu była bardzo atrakcyjna. Samochód przyjechał tak naprawdę tutaj na miejsce, czyli była kwestia odwiezienia tylko tego właściciela samochodu do domu.
ewentualnie spisania dokumentów. Tam nawet było coś takiego, że on zaproponował, słuchaj, bo ten samochód nie jest potrzebny, jak go sprzedasz, no to po prostu zapłacisz i tyle z tego będzie. Natomiast no ja tutaj wolałem od razu uregulować, bo jak są pieniądze, no to lepiej kupić od razu, zwłaszcza że ja wiedziałem, że na tym samochodzie i tak zarobię. On był do jakichś takich pomniejszych napraw, blacha, napraw może nie, do poprawek lakierniczych, bo tam nie było jakoś dużo roboty, tylko wiadomo jak to jest w Fordzie, gdzieś tam coś trzeba było poprawić, trzeba było wyprać środek, wyczyścić go z zewnątrz, jakoś alufelgi wyczyścić, bo miał, pamiętam, alufelgi. No i samochód zaczął się fajnie prezentować. Od strony technicznej tam do zrobienia, z tego co pamiętam, nie było chyba nic. Wszystko było porobione, łącznie z jakimś serwisem olejowym, tam na oleju jeszcze parę tysięcy mógł przejeździć. No był takim typowo dopilnowanym samochodem, który w pewnym momencie stał się po prostu zbędny i zastąpiony został innym autem i problem byłby z tymi klientami, którzy przyjeżdżaliby, umawialiby się na oględziny i tak dalej, i tak dalej. No i dobra, samochód został ogarnięty, zakupiony oczywiście wcześniej, no i wystawiłem go na sprzedaż. Jakieś tam telefony sobie były, wszystko fajnie, pięknie. Aż w końcu przyjechał pewien pan, który taki nie za stary, nie za młody, przyjechał sobie ciach, ogląda samochód, wszystko mu się podoba. Okazało się, że on gdzieś tam pracował wcześniej za granicą, wrócił teraz do kraju, potrzebuje jakiegoś samochodu. No i taka sytuacja, no wszystko mu pasowało w aucie generalnie. Oprócz ceny oczywiście, tak? Bo to jest taki standard, że cena nigdy nie pasuje. I nie chciałbym tutaj jakoś yy, konfabulować. Nie pamiętam, za ile kupiłem ten samochód, czy to był tysiąc złotych, czy tysiąc pięćset, ale stawiałbym raczej na tysiąc pięćset złotych na tamten czas, czyli cena dla mnie była dobrą ceną, była atrakcyjną ceną, ale ja go też wystawiłem w jakichś takich dość dobrych pieniądzach. Fakt, że tam tysiąc złotych na nim przyklepałem, takie żyćko, z czego ja byłem bardzo zadowolony, no ale po prostu udało mi się go dostać w super cenie i ta cena zrobiła cały tutaj interes i całą tą wszystko, całą tą piękną historię. Ale ja go wystawiłem jakoś, no powiedzmy, że to było tam dwa osiemset czy coś koło tego. Jakaś cena została znegocjowana tu na miejscu. No i umówiliśmy się na następny dzień, bo on po prostu nie mógł tego dnia odebrać tego samochodu, była jakaś tam historia, o której już nie pamiętam. Dobra, przyjedź pan następnego dnia, jak to powiedziałby Mirek handlarz. No i czekam sobie na tego jegomościa, czekam, czekam, czekam. No i on przyjeżdża. Przyjeżdża, tylko on był takim, wiecie, takim typem, jak już w moim przypadku, pracując przez tyle lat z ludźmi, pracując powiedzmy w urzędach wcześniej i mając jakąś styczność z tym handlem samochodowym przez lat, teraz już czternaście, ale wtedy no to powiedzmy niech to było nawet i dziesięć lat, tak, czy tam jedenaście, no to poznaje się już po prostu pewnych ludzi. Bo ja mam w zwyczaju coś, co nie jest zbyt fajne i nie każdy to popiera i tutaj się akurat nie dziwię, ja często nie liczę gotówki. Często zdarza mi się tak, że po prostu pieniędzy, które otrzymuję od kupującego, nie liczę. No bo widzę, że oni je tam gdzieś już piętnaście razy przeliczają. To jest tak samo jak ja. Ja czasami jak jadę, no to liczę tam sześć czy pięć czy sześć razy, czy się powiedzmy tam nie pomyliłem, żeby one już były przygotowane i w ogóle. A tutaj mieliśmy do Czynienia z taką sytuacją, gdzie dzień wcześniej wszystko zostało dopięte na ostatni guzik. Stan techniczny, wszystko, wszystko, wszystko zweryfikowane. Facet tak naprawdę miał tylko przyjechać, dać mi pieniądze, wpisać swoje dane do umowy, w sensie ja miałem mu wpisać te dane, miałem podpisać, wypłacić i wyjechać. I na tym miało się skończyć. No i generalnie wszystko nastąpiło po kolei, ale od momentu spisania umowy, czyli spisaliśmy umowę, on już praktycznie wyjeżdżał, daje mi te pieniądze i ja w tym momencie tak stwierdziłem, że ten klient jest podejrzany. Czyli odwinąłem sobie te pieniążki, bo one były też tak, wiecie, zwinięte tak na cztery. I to jest też takie dość podej-, takie, takie, takie dość podejrzane, bo jeżeli ktoś daje, wiecie, takie rozwinięte, jak macie tak papierki, pach, daje w całości, no to to jest takie jakby zaproszenie do tego, żeby je też przeliczyć i to, że ktoś je wcześniej liczył, a te były tak jakoś pozwijane, no to nie była jakaś tam mega duża kwota, bo powiedzmy niech to tam było dwa, dwa trzysta powiedzmy, no tak strzelam. No i rozwijam i liczę, mówię, dobra, no to ja sobie jeszcze tylko przeliczę. Facet taki zmieszany. Okazało się, że od tej kwoty, którą uzgodniliśmy dnia poprzedniego, której ja nie pamiętam, no powiedzmy, że to było dwa tysiące czterysta złotych, a tam było dwie stówy mniej. Wie, tak spojrzałem na niego, spojrzałem na pieniądze, raz jeszcze liczę. Mówię, panie, ale to jest dwa dwieście. No bo ja myślałem, że my jeszcze coś tutaj się dogadamy. Mówię, eee, chłopie, chłopie, chłopie. Dwie rzeczy. I zabrałem mu w tym momencie umowę. Za, bo on to tak trzymał, wiecie, trzymał w łapce. Ja mu to tak po prostu zabrałem tę umowę i powiedziałem, że no, wie pan co, dzień wcześniej dogadywaliśmy się. Wszystko przyklepane. Cena taka, jak powinna być. A pan tutaj nawet, to nie była sytuacja taka, gdzie a może jeszcze pięćdziesiąt złotych na paliwo, chociaż tam akurat paliwa pamiętam, że było od groma, czy wiecie, coś takiego, no a tam może symbolicznie jeszcze na flaszkę, czy, czy na jakiegoś whiskacza, gdyby powiedział, że mi się lepiej poczuł, sobie opił samochód, czy coś takiego. Pod, gdyby on do tego podszedł w jakiś taki ludzki sposób, e, taki bardziej, nie wiem, humorystyczny czy coś, no to kto wie, może bym się jeszcze skusił, żeby mu tam pięć dych jeszcze z tej ceny urwać. Ale pięć dych to nie są dwie stówy. Dwie stówy, no to to jest naprawdę u mnie gro tego zarobku, to są wszystkie opłaty i tak dalej. No ale druga sprawa, że to było takie świństwo. Czyste świństwo w takiej najgorszej postaci, no bo on nawet nie powiedział mi o tym, że dał mi tam dwieście złotych mniej, tylko uznał w swoim gdzieś tam rozumku, w swoim rozumowaniu, że tak będzie dobrze. Niby umawialiśmy się na dwa dwieście, ale po cholerę mu dwa dwieście, dam mu na dwa czterysta, ale dam mu dwa dwieście i będzie dobrze, on będzie też zadowolony przecież, a ja sobie pojadę, a jak już wyjadę, no to co mi zrobi? No tak to mniej więcej wyglądało. Bardzo niefajne zachowanie z jego strony, bardzo takie, no bo to było, można powiedzieć, że to była wręcz próba jawnego oszustwa. No wy tu możecie sobie mówić co chcecie, możecie myśleć co chcecie, że handlarz, że sam jest oszust i w ogóle, bo tak to się utarło jakoś dziwnie w tym społeczeństwie. Natomiast Nie było to sympatyczne. No i ostatecznie skończyło się na tym, że facet mi oczywiście te dwie stówy dorzucił, bo inaczej nie dałbym mu tej umowy. Zresztą śmiesznostka. Na umowie, na fakturze wpisana była kwota dwa tysiące czterysta. I on mi to podpisywał, on wszystko, wiecie, tam sobie patrzał, e, sprawdzał poprawność danych i nie zakwestionował, że wie pan co, bo ja tutaj mam dwa tysiące dwieście dla pana, nie? Nic, kompletnie. Zwyczajna próba oszustwa, wyjazdu za bramę i pozbycia się problemu, a potem kto, kto mu udowodni, że on dał dwie stówy mniej? No kto? Także no to, to była taka sytuacja niezbyt fajna i niezbyt miła, ale taka dająca sporo do myślenia, bo faktycznie do dzisiaj u niektórych osób ja tych pieniędzy nie przeliczam. Dosłownie trzy dni temu sprzedałem Renault Clio, gdzie pan mi dał tam trzy osiemset chyba, coś koło tego. Ja tego nie liczyłem. Ja po prostu widziałem, że on to tam gdzieś przeliczał dwa razy, wszystko było odliczone i też to jest widać. On mi to dał, ja po prostu mu zawierzyłem, zaufałem, schowałem pieniądze do kieszeni, podałem rękę i tyle w temacie. Ale tutaj gdzieś tam sobie ta małpka tak din, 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 din zaczęła dzwonić w główce. Sprawdź kasę, czy się zgadza. No i to był bardzo dobry, bardzo dobry strzał, który pozwolił mi nie zostać, pozwolił mi nie zostać ofiarą oszusta, o tak można powiedzieć. No bo gościu ewidentnie chciał mnie zrobić w ciula. I druga sytuacja, która również dała mi konkretnie do myślenia i w pewien sposób pozwoliła mi zmienić moje nastawienie do klientów na takie bardziej negatywne, na takie ostrożniejsze i od tej pory też nie dość, że zwracam szczególną uwagę, jeżeli chodzi o właśnie liczenie gotówki, o pieniądze, o tego typu sprawy, to też pilnuję trochę gdzieś tam okiem klientów, którzy przyjeżdżają oglądać samochody u mnie. Bo tak generalnie ja jestem takiego zdania, wiecie, że jeżeli ktoś przyjeżdża oglądać jakiś samochód, no to on powinien mieć trochę spokoju. Ja sobie staję w tej chwili nawet gdzieś tam z boczku, e, z boczku. Staję sobie gdzieś w odległości, tak to lepiej zabrzmi, staję sobie w jakiejś odległości, tak żeby w razie czego e, ci kupujący, tudzież oglądający mieli jakiś taki komfort psychiczny, wiedzieli, że ja tam gdzieś jestem, że ja po prostu ich nie olałem, nie poszedłem sobie gdzieś tam grać w pasjansa, czy układać pasjansa, bo pasjansa się układa, tak? Nie gra. E, czy robić cokolwiek, tylko gdzieś tam się nimi w pewien sposób opiekuję, tak to można powiedzieć, że jestem jakby na ich takie może nie pach, pstryknięcie paluszkiem, że w razie jakiegoś pytania jestem blisko i mogę na to pytanie odpowiedzieć. Czyli to wygląda w tym momencie tak, że e, stoję sobie gdzieś tam na, na takiej początkowej fazie rozmowy, jestem gdzieś tam faktycznie blisko, pokazuję, mówię wszystko to, co wiem i tak dalej, ale jest taki moment, kiedy się gdzieś wycofuję, żeby oni mogli sobie ewentualnie skonsultować, żeby nie mieli takiego stresu, że ktoś tam nad nimi stoi i cały czas ich obserwuje, patrzy im na ręce. Ale to patrzenie na ręce w niektórych przypadkach nadal u mnie występuje, tylko może po prostu z takiej większej odległości, żeby dać jakiś ten właśnie komfort psychiczny, takiego, takiego spo-, swobodnego porozmawiania o samochodzie, ale nie z-, jednocześnie nie tracąc ich z oczu. A to zostało spowodowane czymś takim, kiedy Przyjechał do mnie facet. Znaczy już były wcześniej takie podobne sytuacje, ale ta jest taka dość, yy, która też dość zapadła mi w pamięć. Samochód pod tytułem Renault Kangoo z takim silnikiem jeden pięć D C I, czyli w tym, w którym panewki się powinno co sto tysięcy wymieniać, w wersji takiej przedłużonej. To był taki typowy samochód do wożenia czegoś, czyli z paką, tą dłuższą paką zresztą o te kilkanaście, czy tam nie pamiętam ile centymetrów, ale tą taką fajniejszą paczką. Dwuosobowy, taki typowy wanik. I przyjeżdża sobie facet oglądać ten samochód. E, od razu mówił, że on jest mechanikiem, potrzebuje po prostu samochodu do wożenia pewnych rzeczy, jakichś tam skrzyń biegów, silników i tak dalej. Finalnie zresztą, bo już mogę teraz zdradzić, że ten klient nie wziął tego samochodu, ale kupił go inny mechanik, który się okazał dużo, dużo uczciwszy. I to dosłownie chyba dzień czy dwa po nim. Cóż to był za mechanik? Słuchajcie, samochód sobie stoi. No ja stwierdziłem, no dobra, to jest mechanik. On wie, czego tam szukać, on po prostu będzie pewnie zwracał bardziej uwagę na takie sprawy mechaniczne. Dajmy facetowi spokój. Niech sobie w spokoju ten samochód ogląda. Powiedziałem mu, co wiem o samochodzie, dałem mu kluczyki i gdzieś tam sobie po prostu poszedłem. Mówię, dobra, będę tu i tu, czyli gdzieś tutaj też na placu, ale kawałeczek dalej. W razie czego proszę do mnie podejść, nie ma problemu, tam sobie ewentualnie porozmawiamy, no to tutaj na spokojnie pewnie chcesz obejrzeć, nie? I facet mówi, tak, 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 ja sobie tutaj posprawdzam, pooglądam. I w pewnym momencie on faktycznie mnie woła, bo odpalił silnik i mówi, że ale słuchaj facet, w sensie do mnie, tutaj z silnikiem nie gra. No i ja taki, wiecie, skonfundowany i zmieszany, bo w ogóle nie wiem, co się kurczę dzieje, skoro rano ten samochód był odpalany, ja nim gdzieś tam też jeździłem e, dzień wcześniej, e, przestawiałem go e, dosłownie tego samego poranka, bo on był jakoś po południu, a ja rano gdzieś tam go przestawiałem, jakąś trawę kosiłem czy coś takiego, no i wszystko było okej. No i ja sobie zdaję sprawę, że są takie sytuacje, kiedy samochód może się zepsuć o tak, no ale nie wyobrażałem sobie, nie dopuszczałem do siebie, że taka sytuacja mogła mieć miejsce akurat teraz. No i co? Facet ogląda, ogląda, no ja taki byłem, wiecie, nastawiony średnio, bo wiedziałem, że ten samochód tak czy siak sprzedam, natomiast on uparcie twierdził, że coś tam nie gra i faktycznie odpalając ten samochód, on strasznie kulawo pracował. Pracował kulawo, jakoś zaczął kopcić, no i co się dzieje, nie? Ale on utrzymywał cały czas, wiecie, taką narrację, że on, on go i tak kupi, ale tu coś nie gra. Tu coś nie gra, ale on mógłby go ewentualnie kupić i to takie, e, na takiej zasadzie takiego, wiecie, zbawcy narodu, a konkretnie zbawcy sprzedającego, czyli e, ja wezmę od ciebie ten problem i wezmę go na swoje barki i poniosę go dalej. Wezmę go od ciebie, ty będziesz miał spokój, a ja się będę z tym męczył, może dam radę to zrobić. Może dam radę naprawić ten samochód, może będzie ok, bo na tę chwilę on kulawo pracuje, wszystko jest nie tak i w ogóle i tory też były złe. Tak, jak powiedziała ta reporterka kiedyś tam na YouTubie można sobie znaleźć.
No ale dla, dla mnie te tory były proste, a krzywy był jakoś sprzeda- kupujący, sprzedający, już samemu sobie chciałem pojechać. No i generalnie strasznie mi nie zależało, no i facet po prostu cały czas mnie cisnął, a sprzedaj, a sprzedaj, a sprzedaj. Mówię, nie no, nie sprzedam tego samochodu taniej, skoro jeżeli tam coś faktycznie się teraz stało, no to to jest na pewno jakaś pierdoła, no to wolę go wstawić gdzieś tam na warsztat, zrobić to i go dalej sprzedawać w takiej cenie, w jakiej on jest teraz, nie? No i on taki zrezygnowany pojechał sobie w tak zwaną cholipę i w tym momencie podchodzę do samochodu, mówię, kurde, faktycznie coś nie gra. No ale dobra, dałem już sobie spokój. Następnego dnia rano wjechaliśmy sobie tutaj do nas, do garażu, oglądanie. Fakt, powiem szczerze, przyznam się bez bicia, że zajęło to prawie cały dzień. Ale doszliśmy do tego, co tam się stało w tym samochodzie. I tutaj słowo się stało jest takie trochę nie na miejscu, bo trzeba byłoby użyć właśnie stwierdzenia, co ten skubaniec tam narobił. Pozamieniał podciśnienia. Tak, no niby pierdoła, mogłem na to wpaść wcześniej, ale ze mnie mechanik, wiecie, jest takiej średniej klasy, e, czyli te podciśnienia były na szybko. Kiedy ja go tylko zostawiłem w dobrej wierze, dając mu ten taki wachlarz możliwości sprawdzenia sobie w spokoju tego samochodu, czy on mu odpowiada, to on, on nie oglądał tego auta. On nie sprawdzał, wiecie, czy tam gdzieś są jakieś wycieki, e, czy ten samochód dobrze pracuje, z jakiegoś tam zawieszenia, no nic, kompletnie. On w tym momencie kombinował, jak zrobić, żeby było dobrze dla niego i żeby mnie zrobić w ciula. No i stwierdził, że sobie pozamienia te podciśnienia. Wmówi mi, że samochód jest rozwalony, wyjedzie sobie nim za bramę, pojedzie gdzieś tam kawałeczek dalej, dwie ulice dalej, zamieni te podciśnienia i wróci sobie spokojnie do domu. Bo to było widać, że to jest ewidentnie zrobione na szybko, e, wiedział co robi, wiedział jak to zrobić. Natomiast tutaj też taki szczyt skurczybystwa został osiągnięty i od tej pory też ja się staram właśnie obserwować, czy ktoś tam gdzieś czegoś nie narobi, e, bardziej niż wcześniej. Już to zaufanie do klientów, to jest jeden z takich przypadków, bo to nie jest pierwszy, ale zaufanie do takich klientów, do oglądaczy spada. Spada z każdym dniem i z każdym właśnie takim przypadkiem, bo pomimo tego, że sobie zdaję sprawę, że dziewięćdziesiąt pięć procent osób nie ma nic złego na myśli, po prostu nawet jeżeli coś tam palnie, że coś tam nie gra, no to to może wynikać z jakiejś niewiedzy, ale nie robią tego specjalnie z premedytacją. Natomiast tutaj, jeżeli chodzi o te dwie historie, historię numer jeden, kiedy gościu z premedytacją nie chciał mi wypłacić tych dwóch stówek, które mi się należały jak psu Buda, a ten drugi Ancymonek próbował tutaj wmówić mi uszkodzenie samochodu, który był w pełni sprawny, żeby obniżyć jego wartość, żeby kupić go taniej, no to to już są, słuchajcie, to mówi samo za siebie. Jak to mówi, gdzie to było? Czym to było? To było chyba w tym angielskim programie, tam była ta programie, w tym sitcomie, sitcom to nie był.
Hiacynta bukiet, co ludzie powiedzą? O, co ludzie powiedzą? I tamta babka taka ubrana w te kwieciste, taka perfekcyjna pani domu zawsze mówiła, podłość ludzka nie zna granic. Czy nie ma granic? Coś takiego. No i to jest idealna puenta do tego odcinka, bo podłość ludzka nie zna granic i także to występuje w handlu samochodami używanymi. Także no tak to wygląda z mojej strony, taka kolejna handlarska historia. Wiem, że znowu było za długo i słuchajcie, sorry wielkie, no staram się, żeby to było krócej, ale no staram się, chociaż tyle. Ale to są takie początki. Mam nadzieję, że z biegiem czasu będzie lepiej. Dzięki wielkie za oglądanie. Do następnego. Hej!